Nie można mu ufać. Połączył się ze swym demonem. Prędzej utopi cały świat, niż sam zanurzy się w czarnych wodach.
Światłość! Nie, to siedem światełek, ale pięknie.
Wkrótce będą tu armie cesarza, a twój następny grób zrobimy z kamienia.
Kral pamięta Isztwana, pierwszy książę Gryfów sprzed Wielkiego Cesarstwa, zanim zmienili smoka powietrza na smoka światła.
Teraz zasnę spokojniej. Przynajmniej synowie rodu Gryfów nie zapomnieli, jak się walczy. Ech.